Może potem jak zarobili dużo, to opłacili sobie pana bębniarza, żeby wyderzał dwa bit, takie buch, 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 buch. Albo że ciekawiej, może dudnili se wzajem, albo śpiewali, śpiewowali z troski o to, żeby piersi były, albo błogosławili w ten sposób, żeby piersi miały bogacje o mleko, jakieś mieli znaczenie w tym większe, większowe. Jakkolwiek. To ja bym w tych czasach, bardziej w tamtych czasach bym był, to by powiedział, słuchajcie, wystarczy się do tych gwiazd zrobić koła. Nie za wysokie, po prostu kręgi takie z kamieni, nie za wysokie. Koła, bo koła to piękny kształt. To jest kształt piersi, to jest kształt dupy, dup, to jest kształt jąder. Piękny kształt, kształt oczu, najpiękniejszy kształt, myślę, dla człowieka.